Posłuchaj, bo to może zmienić sposób, w jaki patrzysz na własne życie. Zadaj sobie jedno pytanie. Ile możesz jeszcze wygrać, jeśli wciąż trzymasz się tego, co dawno już cię nie rozwija? Jeśli nie jesteś gotów zaryzykować utraty pewności, nie zdobędziesz niczego większego niż to, co masz teraz. Bezpieczeństwo często jest tylko inną nazwą stagnacji, wygodną klatką, którą nazywamy stabilnością, choć w rzeczywistości jest lękiem przed wzrostem. Każdy chce nagrody, ale niewielu ma odwagę opuścić to, co znane, a prawdziwy rozwój zawsze wymaga ceny. Czasem to spokój, czasem rutyna, a czasem ta stara wersja ciebie, którą dawno temu przerosłeś. Nie wejdziesz na wyższy poziom, jeśli jedna noga wciąż tkwi w bezpiecznym miejscu. I tu jest sedno. Może to nie ryzyko jest twoim wrogiem, tylko powtarzanie w kółko tych samych decyzji. Zastanów się, czy to, czego tak kurczowo się trzymasz, naprawdę cię jeszcze niesie? Jeśli czujesz, że ten tekst trafił w ciebie chociaż trochę, zostaw ślad, choćby w formie krótkiej reakcji. A jeśli masz odwagę odpowiedzieć sobie szczerze na jedno pytanie, to powiedz, czego tak naprawdę boisz się stracić. To wystarczy, by ta rola zaczęła pracować za ciebie. Wsparcie kanału ma znaczenie. Każdy sygnał pomaga nam docierać dalej. Zostaw lajka, obserwuj.